Witam Was serdecznie po dość długiej przerwie. Dzisiaj wracamy do ciągów. Zaczniemy od wyliczania sumy początkowych wyrazów ciągu geometrycznego. No to zaczynamy. Pierwsze, zwróćmy uwagę tutaj na definicję i na wzór, z którego będziemy korzystali przy ciągach. Mamy suma n początkowych wyrazów ciągu geometrycznego a n o ilorazie q różnym od jednego wyraża się wzorem Sn równa się a1 razy 1 minus q do potęgi n tej przez 1 minus q. Tutaj przypominam tylko tak, że tu q musi być koniecznie różne od jednego. To jest tutaj bardzo ważne, bo byśmy inaczej mieli w mianowniku 0. No i teraz zadanko pierwsze. Oblicz sumę S10 po ciągu geometrycznego, w którym A1 jest równa 1/32 oraz A2 równa się 1/16. Jak chcemy znaleźć Q, już wiemy z poprzedniego filmiku też, wystarczy podzielić A2 na A1, tak? Czyli w tym przypadku 1/16 na 1/32, a to oznacza, że wymnażamy sobie 1/16 razy 32, bo odwracam tutaj ten ułamek, skracamy i nasze Q równa się 2. W takim razie już możemy do S10, do wzoru na S10 podstawić. Najpierw może we wzorze to napiszę, to jest A1 razy 1 minus Q do potęgi dziesiątej dzielone przez 1 minus Q. I tutaj podstawimy sobie za A1 tutaj tą naszą 1/32, 1/32 razy 1 minus 2 do potęgi dziesiątej dzielone przez 1 minus 2. I otrzymujemy 1/32, na razie przepisujemy, razy 1 minus 2 do potęgi dziesiątej to jest 1024. 1024 dzielimy przez 1 minus 2 to jest minus 1. I dalej mamy 1/32 razy minus 1023 dzielone na minus 1, czyli tak naprawdę to jest 1/32 razy 1023, czyli to się równa 1023 trzydziestych drugich.
I po wyciągnięciu całości otrzymujemy 31 całych i 31 32. Pierwsze zadanie obliczone. S10 w naszym zadaniu wynosi 31 całych i 31 32. Możemy przejść do zadania kolejnego. I w kolejnym mamy dany jest ciąg geometryczny o pierwszym wyrazie 4 i ilorazie 3. Ile początkowych wyrazów tego ciągu należy sumować, aby otrzymać 1456. No i tutaj od razu powiem, że tak, pierwszy wyraz to jest równy 4, a1 jest równe 4, a nasz iloraz, czyli nasze Q, jest równe 3. I teraz ile początkowych wyrazów tego ciągu należy sumować, aby otrzymać 1456? To oznacza, że mamy podane Sn, tak? Czyli nasze Sn będzie równe 1456. W takim razie my będziemy w zadaniu szukali naszego n, bo my nie wiemy, ile tych wyrazów tutaj zsumowano, tak? Żeby tą liczbę otrzymać. I podstawiamy znowu do wzoru na Sn równa się A1 razy 1 minus Q do potęgi n tej przez 1 minus Q. No i tutaj już będziemy jak równanie rozwiązywali. Za Sn podstawię to nasze 1456, 1456. Za A1 podstawimy 4 razy 1 minus Q, czyli minus 3 do potęgi n tej, dzielone przez 1 minus Q, czyli minus 3. Przepisujemy tutaj 1456, to się równa i czwóreczkę na razie przepiszemy, razy 1 minus 3 do potęgi n tej, tutaj nic nie zrobię. W mianowniku będę miała minus 2. Mogę sobie tutaj skrócić czwórkę i minus 2, tu będę miała dwójkę, tutaj pamiętam, że zostaje mi minus 1. I w takim razie mogę teraz sobie obie strony podzielić przez minus 2. Otrzymujemy wtedy minus 728 i to się równa 1 minus 3 do potęgi n-tej. Jedynkę też przenoszę na drugą stronę z przeciwnym znakiem, czyli zostaje mi minus 729, to się równa minus 3 do potęgi n-tej. Mogę obie strony sobie pomnożyć razy minus 1, czyli mam 729, to się równa 3 do potęgi n.
3 do potęgi n. I teraz co robimy? Tak jak przy logarytmach robiliśmy, zamienialiśmy do tej samej podstawy bądź do tego samego wykładnika potęgi, gdy szukaliśmy na przykład podstawy logarytmu. I teraz robimy dokładnie to samo. Nasze 729 możemy sobie zamienić na 3 do potęgi szóstej. Tak? I tak tutaj to zapisujemy. I to się równa 3 do potęgi n. Dzięki temu uzyskaliśmy te same podstawy, a co za tym idzie, możemy przyrównać do siebie wykładniki potęg i w takim razie nasze n równa się 6. Szóstka należy do liczb naturalnych dodatnich, bo przypomnę, że nasze n zawsze musi być liczbą naturalną dodatnią, czyli najmniejsze n może wynosić 1, tak? Potem 2, 3, 4 i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Muszą być to liczby naturalne. I w tym przypadku rzeczywiście tak się stało. Nasze n należy do liczb naturalnych, dodatnich. I możemy odpowiedzieć, że należy zsumować 6 początkowych wyrazów ciągu geometrycznego, aby otrzymać liczbę 1456. Przygotowałam dla Was jeszcze jedno zadanie. To jest zadanie z treścią, które również można właśnie rozwiązać w formie obliczenia wyrazów ciągu, sumy ciągu, wyznaczenia n, bądź jeszcze czegoś innego, bo tutaj będzie jeszcze trzeba policzyć pewną część, ale to za chwilę. I mamy kartki pocztowe ułożono w stosy. W pierwszym stosie ułożono 4 kartki, a w każdym następnym dwukrotnie więcej kartek niż w poprzednim. Ile kartek było w największym stosie, jeżeli łącznie ułożono? I tutaj mamy 60 kartek. No i teraz od razu z tego zadania wyodrębnimy sobie tak. W pierwszym stosie ułożono 4 kartki. Te 4 kartki to daje nam od razu A1, tak? Czyli A1 równa się 4. Potem w każdym następnym dwukrotnie więcej niż w poprzednim, czyli nasze Q będzie równe 2, bo wszystko będziemy, każdy kolejny stos będziemy mnożyli razy 2, tak? Ile kartek było w największym stosie, jeżeli łącznie ułożono 60 kartek, a to oznacza, że nasze SN było równe 60. Czyli co w takim razie na pewno musimy wyliczyć? Na pewno będziemy musieli wyliczyć n, tak? To jest to, co będziemy szukali w pierwszej kolejności, a potem będziemy szukali jeszcze AN, tak? Czyli to, co tutaj, o to nas w zadaniu pytają. No więc znowu do wzoru na sumę początkowych wyrazów ciągu geometrycznego, czyli Sn, przypomnę kolejny raz, to się równa A1 razy 1 minus q do potęgi n przez 1 minus Q. Podstawiamy. Za Sn podstawimy sobie 60, to się równa 4 razy 1 minus 2 do potęgi n tej dzielone przez 1 minus 2. No i tutaj zobaczcie, znowu bardzo podobna sytuacja do zadania poprzedniego. Tak, tutaj w inny sposób zapisane. Tam były podane A1, było podane Q, było podane SN, tutaj w formie treści, ale tak naprawdę mamy dokładnie te same dane. No i co robimy? To, co tutaj damy radę już zrobić, to robimy. Na razie czwórkę jeszcze bym tutaj zostawiła. 1 minus 2 do potęgi n tej też muszę zostawić. Na dole natomiast mam minus 1. W takim razie tego minusa i tej czwórki bym się pozbyła z tej prawej strony i wymnażam razy minus 4 obie strony tego równania, tak? Przepraszam, podzieliłabym przez minus 4. No i teraz 60 dzielone na minus 4 to będzie minus 15. Minus 15 to się równa 1 odjąć 2 do potęgi n tej. Przenosimy sobie jedynkę na drugą stronę. Mam minus 16 równa się minus 2 do potęgi n tej. Tak, teraz co robimy? Wymnażamy obie strony razy minus 1 i otrzymujemy 16 równa się 2 do potęgi n tej. No i robimy to dokładnie to, co robiliśmy w poprzednim zadaniu, czyli zamieniamy sobie tutaj 16 na 2 do potęgi czwartej. To się równa 2 do potęgi n tej. Mamy znowu te same podstawy. W takim razie mogę przyrównać wykładniki potęg i to też robię, czyli nasze n równa się 4. Pierwszą część rozwiązaliśmy. Wiemy, że tutaj tych stosów to były 4 stosy, które do siebie przyrównaliśmy. Natomiast jeszcze ile kartek było w największym stosie, jeżeli łącznie ułożono. W takim razie musimy jeszcze wyliczyć A4. A4, przypominam, ze wzoru to będzie A1 razy Q do potęgi n-1, czyli w tym przypadku do potęgi trzeciej. A4 będzie równe A1 to jest czwórka, 4 razy Q, czyli razy 2 do potęgi trzeciej. A4 to się równa 4 razy 8, a to oznacza, że A4 będzie równe 32, czyli w największym stosie są 32 kartki. Mam nadzieję, że powtórzyliśmy trochę sumę ciągu geometrycznego. Za dzisiaj dziękuję i do usłyszenia.